Witam was w kolejnym odcinku z D B D. Z okazji tego, że właśnie dobiło mi dwadzieścia przeżytych wiosen, postanowiłem zrobić do piątku maraton codziennych filmów na kanale. Zanim przejdę do meritum filmu, chciałbym zrobić mały blok informacyjny o moim kanale. Więc jeśli nie jesteś tym zainteresowany tylko w tym, co jest w tytule filmu, skipnij do tego momentu. Zaczynając, chciałbym podziękować wszystkim za to, że oglądacie moje filmy. Nieważne, czy jesteś pierwszy, czy któryś raz na kanale, dziękuję za każdego suba, każdy komentarz, każdą łapkę w górę, łapkę w dół i każde wyświetlenie. Chcę budować kanał coraz większy i większy, budować swoje community coraz większe i większe i te wszystkie wasze aktywności mnie do tego motywują. Wiem, że aktualnie nie mam za bardzo kontaktu z wami jako widownia, poza komentarzami pod filmami, dlatego powoli tworzę nowy serwer Discord. Będzie to miejsce, gdzie będzie można ze mną pograć, pogadać, dostać info o nowym filmie czy też streamku. Jeśli chodzi o streamki, kiedyś obiecałem, że będę nagrywał filmy na nich, co było kłamstwem, bo tego nie robiłem, tych streamów, a nie robiłem dlatego, że prawie nikogo nie było na tych pierwszych streamach przez te parę godzin, kiedy grałem. A to wynikało z tego, że nie miałem harmonogramu i za bardzo nikt nie mógł wiedzieć, kiedy będę na Twitchu online. Mam nadzieję, że od połowy grudnia w końcu będę mógł realizować te streamy i nagrywać dla was. Stworzę za niedługo harmonogram i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jeszcze w kwestii Facebooka, a raczej na stronie też będą się pojawiać jakieś informacje o filmach, jak również i o streamach i ważniejszych informacjach. Także strik z wypuszczaniem filmów. Zaczynamy od filmu z Bubą. Jak wszyscy pewnie wiedzą, perk Insidious jest popularnym perkiem do kampienia innych. Jest on szczególnie popularny u Buby. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie był kampiony przez takiego Leatherface'a. No dlatego dzisiaj spróbujemy wykorzystać w inny sposób Insidiousa niż kampienie, ponieważ lubię przełamywać standardy, grać inaczej niż inni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nasz build Smart Buby składa się z Insidiousa, czyli core perku tego buildu, barbecue i chili, ponieważ w tej grze to trzeba tonę naprawdę przegrać, żeby cokolwiek mieć. Mad Grit dla jakichś czyki graczy, którzy lubią przyjmować hity i sabotować haki. I Hangman's Trick, bo to jest rzadko używany perk i raczej nikt się nie spodziewa używania tego perku, także czemu nie? Już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. O, Temple. Nie tak zła mapa, aczkolwiek tu jest parę fajnych miejsc, gdzie można się ukryć. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Cześć, oj. Nie do, nie do, nie do okna. O! Okej. Nie będę na razie nic pokazywał. Obrócę się szybko, może kogoś będę widział, nie widzę nikogo. O, ale tam są. Róbmy tak, stanę tu. Widziała mnie.
Spróbuję ją szybko powiesić i stanę tam za tym genem. Nie będę niszczył palety w krzaku, tylko kopnę tego i stanę tu za tym. Albo za drzewem mogę stanąć. Nie, za drzewem będzie lepiej, jak stanę. Może aż tak gruby nie jestem. Surprise! <laughs> No. <laughs> Tego się chyba nie spodziewała. pięćset I Q Bubba. To sobie tak stanę, o. A że serio?
I'm fast as fuck, boy.
Ma sprint bez przerwy, bo ona ma tu volta. A, akurat to przegrałem. To se zgaszę. Zobaczymy, czy się da na to nabrać. No, powiedzmy, trochę. Odbiegnie od tej palety.
Maybe we got rid of the old yee-yee ass haircut.
O, tantrum by mi się włączyło. Wiecie co? A ja se tu stanę. O, widzę Yui. Ja sobie tu nad wejściem stanę. Ona mi tędy wyjdzie. Co za chamy najgorsze. Okej. To było dziwne. Serio?
No, don't do it!
Dobra, wiesz. To se kopnę. Stoję tu. Może tu ktoś przyjdzie.
Ktoś mi tu spadł. Tu Feng mi spadła. Okej. Zgaś mi to. Zakładam, że, że to jest Circle of Healing, dlatego już nie powinnaś mieć D S-a. Masz Dead Hard, nie? Dobra. Kopnę gena i stanę w miejscu.
You what?
A, robili innego gena. A widzę chociaż Feng. Może się jeszcze udać, że zabijemy wszystkich, tylko trzeba pokombinować. Któraś brama jest otwierana. Leż. Ty wiś? Możemy stanąć na Insidiousie koło osoby rannej. Może to tak zadziała. No widzisz. Bo chyba zdąży. To będą cztery kile z tego, mówię. Jak się postaramy, to będą cztery kile. To jeszcze jest gdzieś paleta? To już jest. No. <laughs> To Feng chyba nie wie, co się stało. No nie zdążysz zamknąć hacza. Szkoda. No ale to... No, wyszło. <laughs> No, można korzystać inaczej z Insidiousa niż tylko kampić. Także no. Ładnie to poszło.
Z tylu Azarowów musiało dać akurat tego. No dobra.
Hey, bitch, what's up, bitch?
Legacy już za mną, żebym go gonił. Wiesz co, no nie jestem zainteresowany. Czekajcie. Stanę tu. O! <laughs> Klodeta leży. Hop. Nie zdąży. Dobra paleta. A, a ta D C zrobiła.
Hey, what happened?
A Klodeta teraz... O, w sumie i tak by wiedziała od początku. O, cześć Felix. Myślałem, że poczeka. Dobra. Okay, ja se tu stanę. Może trochę zbyt obvious to jest miejsce stania. Okej. Leżysz. Hop. <laughs> Smart Bubba. Niech tamten zaraz po nich przyjdzie. To też dowali zaraz D C K. Nie respektują Smart Bubba. Ty co robisz? Okej. Um, cześć.
I want to die.
Masz Borroweda? Oni mi się poddadzą. I co, już koniec? Mam nadzieję, że ty masz D S a. Bo nie chcę tak szybko kończyć. Okej. Teraz zrobię, że jestem bambusem. I dwa razy swingnę. I teraz stanę w miejscu. Dobra. O! <laughs> Dead Hard. Myślałem, że se poszedłem. O, hi. Felix nie wiem, czy wisiał ile. Chyba raz tylko. To powiem tak. Będę tu i sobie stanę tu. Hi! <laughs> Oczywiście se tu stanę. Zresztą będzie mnie widać jak nic. O, <laughs> się przestraszyła. Nie zdążę. Daję, że nie widzę go, idę do Felixa. Cześć Felix. Spokojnie, M jeden ci sprzedam. Albo i nie. Mogę ci pokazać, że mam coś takiego. <laughs> Ono tu jest, okej. Stanę se tu. Ona się będzie... O, ona odbiega od razu. Ty mnie teabagujesz? Serio? A będzie mnie przez te szpary widzieć. Masz to okno zablokowane. O, smart. Albo nie. Teraz je... ja jestem głupi. Dead Hard. Felix pewnie całego gena skręci, a znaczy Claudette. To gra by była śmieszniejsza. Leż. <laughs> Ta Claudette się nie nauczyła. Całkiem zabawny był ten meczyk. On chyba z Iron Willem grała, nie? A znowu hatch mi przed nosem. O, smart Bubba. Claudette grała z Iron Willem. <laughs> Jakiś żart chyba. Trzeba wyciągnąć takiego big braina. Mam pomysł. Dobra, powieszę ją tu. Spróbuję stanąć tam za tym genem. Okej, cześć. <laughs> Nie pomyślałem, że to tak zadziała. Bo pójdę do tego gena. Jest nie. Cześć, nie. Cześć, Brit. Brit raczej powinien leżeć.
Ona się wyleczyła. Masz self-care'a? O, widzę ich pod hakiem. Ona powinna być martwa, question mark. No może mieć D S, ale... D S. To możemy zrobić coś takiego. No dobra, może nie. Spróbuję stanąć. Dupa. Hello. Próbuję tu stanąć. No nie no, ona pobiegła dalej. Próbuję ją. Nieważne, tu chciałem ją złapać. A tu staniemy teraz. A myślałem, że jednak się uda. Dobra. Chyba jesteś martwa, nie? Więc no spokojnie mogę się ciebie pozbyć. Z tym coś mogę akurat zrobić. Czy jest tu coś, żebym się mógł schować? To może być głupie, ale dobra. <laughs> Nie mogę. <laughs> Zadziałało. Ale że tak serio? Może to zadziałało na Dwighta, na niego już raczej dwa razy tak samo nie zadziałało. Spróbuję jeszcze raz. Spróbuję. Będzie mnie za bardzo widać. Serio? No dobra. Stanę tu. <laughs> Nie mogę. <laughs> Tylko ty masz rangę. Dobra, stanę tu. Jolo. O! Mój Boże, nie! Nie mogę. <laughs> A ty co robisz? Teraz, dobra, Jolo, stanę tu. To już trochę będzie bardziej kampienie. Bo tu stanę. Idzie. Cześć, Dwight. Czekajcie, którego gena kręcili? Z tym akurat do tego nie mogę za bardzo podejść. Muszę zobaczyć inne geny, ile mają progresu. Stanę tak. A pobiegła dalej. Tu o, stanę. Gdzie ranna?
Ooh, piece of candy.
<laughs> Ty gena kończysz? Okej. No to chyba G G S. Także Insidious spełnił swoje założenia. Nie kampiłem nikogo. No i w sumie to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapę w górę i suba, jak spodobał wam się taki Smart Bubba. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Yo!
Or will you fucking fight back?